Cześć kochani, tu Agnieszka, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców kosmetycznych marca, czyli o tym, co zwróciło moją największą uwagę, co mi się najlepiej sprawdziło, co było po prostu najfajniejsze. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj będzie, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawcie proszę kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i śledzić mnie na Instagramie. I słuchajcie, dzisiaj jest włosowa reprezentacja również, co się u mnie nie zdarza jakoś tak hiper często, ale jest też ciało, jest też coś do twarzy, także mam nadzieję, że będzie ciekawie po prostu. Muszę sobie ogarnąć te moje resztkowo skręcone włosy. I zaczynamy, słuchajcie, od czego zaczniemy? Od twarzy może, bo tutaj o dziwo, jak zwykle chyba jest więcej kosmetyków, najwięcej u mnie do twarzy. To dzisiaj są tylko, jest jedna rzecz praktycznie z tych, co zużyłam, ale pokażę Wam też, co dostałam od YesStyle'a ostatnio. Tak nie robię haulu, więc pokażę po <laughs> prostu tutaj. Słuchajcie, maska do twarzy oczyszczająca z kwasem salicylowym z marki Skinfood. I niestety mi się skończyła, więc mogę tylko Wam pokazać tak, ale tak, żebyście chociaż miały pojęcie, co tam w środku jest. To jest to taka maska, trochę taka maślana, nie bardzo tłusta, ale trochę tłusta, z drobinami truskawek, z tymi pesteczkami takimi z truskawek i z cukrem. I to jest maska złuszczająca i maska oczyszczająca. I ona ma kwas salicylowy, czyli kwas BHA, bo mówi się kwasy AHA, kwasy BHA i PH, LH i tak dalej, a do kwasów BHA należy po prostu kwas salicylowy, czyli jeden kwas, który ma działanie takie, że rozpuszcza tłuszcze, po prostu rozpuszcza sebum, może to tak ujmijmy. I jest to kwas, oho, Maciek poszedł do kuwety, będziecie słychać drapanie. Jest to kwas, który po prostu oczyszcza pory, oczyszcza zaskórniki i nie jest to kwas rozpuszczający naskórek i tak dalej, bo to robią kwasy czy AHA, czy kwasy PHA, które też delikatnie mogą złuszczać, ale nawilżają. Kwas salicylowy, jeżeli docelowo chcecie oczyścić pory, to to jest właśnie ten kwas. I ta maska rzeczywiście ma takie działanie bardzo ładnie, jeżeli macie takie kropeczki ciemniejsze, bardzo ładnie to doczyszcza. Wiadomo, że to nie wyciśnie Wam, <laughs> ujmijmy to tam, zaskórników, ale rzeczywiście dogłębnie oczyszcza. Natomiast jest to, tak jak powiedziałam, też maska, która ma tą grubą frakcję i można sobie zrobić peeling taki mechaniczny. Ja w tej masce tego nie polecam i generalnie ogólnie mechaniczne peelingi do twarzy tak nie do końca. Ale przede wszystkim ten peeling, który tutaj jest, ten cukier i te drobinki, właśnie pestki truskawek, to jest ostre bardzo. To jest bardzo ostre, więc ja tak tej maski nie używałam. Ja ją nakładałam, ją się nakłada na chyba 5 do 10 minut. Tak, 5 do 10 minut. Ja zawsze nakładałam na maksa na 10 minut.
Ona nie zastyga w żaden sposób, bo tak jak powiedziałam, ona jest taka jakby trochę tłustsza. I właśnie po tym czasie zmywałam, ale robiłam to w taki sposób, że nie tarłam twarzy, tylko po prostu nabierałam dużo wody i tak spłukiwałam, schlapywałam i łapałam delikatnie rękami ten cukier, żeby on się do dłoni przykleił i żeby po prostu odpadł, żeby go spłukać, a nie zetrzeć i nie zmyć w ten sposób. I tak po prostu nie podrażniałam sobie twarzy, bo spróbowałam zrobić delikatnie ten peeling, ale to jest dla mnie za mocne, za bardzo podrażniające. Natomiast no, nie ukrywam, że tutaj rzeczywiście to działanie na zaskórniki jest i bardzo ładnie mi te pory, tutaj zwłaszcza na nosie ja mam, no, nawet nie w strefie T, tylko na nosie mam otwarte zaskórniki, a na brodzie zamknięte. Ostatnio w ogóle oglądałam jakąś zagraniczną panią, która mówiła, że wcale nie powinno się na zamknięte zaskórniki, czyli tak zwane whiteheads, używać kwasów AHA, tylko BHA, żeby one się otworzyły. No ale szczerze to powiem Wam tak, tak logicznie, łopatologicznie. Jeżeli mamy przymknięte właśnie te pory skóry, no to musimy trochę je złuszczyć, tą skórę, żeby ona się trochę otworzyła. Tam oczywiście jest mikrodziurka, przez którą ten kwas BHA też zadziała, no ale i tak zdziwiłam się, to jakiś zagraniczny YouTube i mam wrażenie, że to też nie wszędzie jeszcze ta wiedza taka jest tak ogólnie dostępna i taka poprawna, więc jakoś tak przejrzałam parę różnych kanałów właśnie zagranicznych odnośnie pielęgnacji. No i jednak chyba najlepiej po prostu się może nawet nie sugerować kanałami, bo na polskich też i to takich, powiedziałabym, poczytnych, oglądanych, też czasami jakieś dziwne rzeczy się trafiają. U mnie też się trafiają, trafiały i pewnie przytrafią. No nie wiem, warto czytać, co marki piszą i tak dalej. W każdym razie, słuchajcie, ta maska, jeżeli macie niewrażliwą skórę twarzy, taką, wiecie, taką słoniową skórę, ja myślałam, że taką mam, ale już takiej nie mam, kiedyś miałam, jak byłam młodsza, może to o to chodzi, no to słoniową nie w negatywnym sensie, tylko taką po prostu grubszą, wytrzymałą. No to może rzeczywiście ta maska zadziałać fajnie, mechanicznie na zamknięte zaskórniki, złuszczyć Wam martwy naskórek i jeszcze dodatkowo wyczyścić te zaskórniki. Natomiast no ja jej używałam tylko w taki sposób, jak Wam mówiłam. Ona ma piękny, truskawkowy zapach, naprawdę. I to jest taka truskawa, taka truskaweczka, nie jakaś truskawka chemiczna, tylko przyjemne bardzo. Natomiast jeżeli chodzi o wydajność, ja jej też dawałam dosyć dużo, bo ona miała datę ważności do 30 marca, więc musiałam ją zużyć. Wydaje mi się, że można by jej używać mniej obficie niż ja to robiłam i pewnie wystarczyłaby na dłużej, bo No nie wiem, tak mi się wydaje. Natomiast tak ogólnie przy moim użytkowaniu wydaje mi się, że to nie była maska jakaś taka hiperwydajna. Dużo bardziej wydajne dla mnie są maski na przykład z Some By Mi koreańskie, o których nieraz Wam już tutaj mówiłam. Co nie zmienia faktu, że była to bardzo fajna, po prostu bardzo fajny kosmetyk. Tylko trzeba z nim ostrożnie. Także jeden z moich ulubieńców ostatniego miesiąca. I pokażę Wam teraz jeszcze, co dostałam, słuchajcie, bo co miesiąc ja sobie mogę wybrać z jakiejś tam puli, która się pojawia na stronie, jedną rzecz z YesStyle'a i tak zazwyczaj robię. Korzystam z tego, no bo to jest kosmetyk za darmo, jedyne za co płacę to tam $5 za przesyłkę. I nie mam jakoś w planach haulu zakupowego, kosmetycznego, więc też pomyślałam, gdzie ja mogę to pokazać. No pokażę Wam to tutaj. Wybrałam sobie coś ciekawego i nie testowałam jeszcze tego, nie używałam, ale będę używała i wtedy na pewno Wam powiem, jeżeli będzie dobre albo złe, a jeżeli będzie neutralne, to też powiem w denku. Słuchajcie, to jest tak, Blithe, marka się nazywa. A, i jeszcze przypomnę, że jak zawsze na SLinsta hasło, czekajcie, bo coś mi nie wyostrza, na hasło SLinsta, o tak, muszę zrobić siebie, chyba zasłonić całkiem. Na hasło SLinsta na YesStyle'u macie zawsze zniżkę od 2 do 5% i to się łączy ze wszystkimi innymi zniżkami, które tam gdzieś na YesStyle'u się pojawią. Dziwne te moje włosy dziś, no ale trudno. I to jest marka Blithe. Nic z tej marki tak kojarzę, że nie miałam do tej pory. To jest serum, słuchajcie, niacynamidowe, 5% niacynamidu. Mamy tutaj fajne stężenie kwasu traneksamowego, to jest 3% i arbutiny. Arbutin 2%. I jeżeli chodzi o niacynamid, właśnie wybrałam to serum, bo ma bardzo ciekawy skład. Jeżeli chodzi o niacynamid, no to to jest takie przede wszystkim w tym stężeniu działanie rozjaśniające na jakieś przebarwienia. Będzie całkiem fajne, ale niacynamid ma też takie trochę przeciwzapalne działanie, często dla osób z trądzikiem jest zalecany. I mamy tutaj kwas traneksamowy. Ja jestem w ogóle zafascynowana tym składnikiem, jakim jest kwas traneksamowy, bo to jest kwas, który, znaczy to jest nazwane kwas traneksamowy. To jest składnik, który można łączyć ze wszystkim. Po prostu ze wszystkim, z każdą inną substancją aktywną, nie robi żadnego kuku. Natomiast on ma właśnie też jest ukierunkowany na takie działanie rozjaśniające przebarwienia i też jeżeli chodzi o przebarwienia takie jak melazma, czyli te głębsze, że on po prostu raz, że usuwa w teorii, znaczy w teorii, ja po prostu jeszcze nie mam doświadczenia, więc nie mogę Wam na sobie powiedzieć. On ma usuwać przebarwienia, nie, takie jakieś po trądziku i tak dalej, to easy peasy, natomiast ma też powodować hamowanie produkcji tych substancji, które powodują, że te głębokie przebarwienia powstają, ciemnieją i tak dalej. Więc dla mnie, gdzie ja mam tutaj przebarwienia, które pewnie widać, bo one wyglądają zawsze jak taki nieroztarty bronzer, ja nie lubię bardzo kryjących podkładów i już wolę, żeby to było trochę widać, niż zrobić sobie maskę na twarzy. I tutaj też mam.
Tutaj często przez to zawsze wygląda, znaczy często przez to <laughs> zawsze, dziwnie się, nie mogę się wysłowić. Często to wygląda tak, jakbym miała dziwnie nałożony bronzer w takich dwóch paskach. To jest po prostu też przebarwienie. <clears throat> I tutaj z drugiej strony też mam takie delikatne. Te mi wyszły teraz w tym roku bardziej troszeczkę, a te już mam od jakiegoś czasu. No więc niestety ja tą melasmę czy melazmę po prostu mam. Myślę, że to serum będzie, aha, bo nie pokazałam Wam samego serum. Myślę, że to serum będzie dla mnie bardzo, bardzo fajne. No i jeżeli chodzi o sam niacynamid, to tutaj przypominam, nie powinno się go łączyć z podstawową postacią witaminy C, czyli kwasu askorbinowego, aczkolwiek w koreańskich kosmetykach to łączą. Tylko że oni to jakoś sobie technologicznie rozgrywają, ale samemu, jeżeli macie w składzie kosmetyku, no to spoko, ale samemu to tak nie, bo wtedy, o ile dobrze pamiętam, wytwarza się kwas nikotynowy, coś takiego. No i to może działać mocno drażniąco na skórę i nie łączymy też niacynamidu z kwasami w jednej rutynie pielęgnacyjnej, bo one z kolei się znoszą. To tam jest chyba kwestia pH, z tego co pamiętam, odmiennego. Także bardzo jestem ciekawa tego serum. Tak chciałam Wam troszkę tylko powiedzieć. I teraz słuchajcie, przechodzimy do kolejnych ulubieńców. To była twarz, to teraz może ciało. Na koniec sobie zostawimy włosy. Jeżeli chodzi o ciało, to tutaj mogę Wam pokazać znowu deneczko tylko, bo wyśmigałam do końca. Mój ciałowy ulubieniec do smarowanka. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Słuchajcie, masło do ciała marki Oh!Tomi. To jest marka polska. Ja to kupowałam na Nutridom i po zużyciu tego już zrobiłam sobie zapas, kupiłam sobie jeszcze jedno masło, kupiłam sobie jeszcze dwa peelingi, bo jestem zachwycona, powiem Wam. To jest masło, które ma bardzo taką zbitą konsystencję. Ono jest jak olej kokosowy, ale właściwie takie bardziej masło shea, bardzo takie twarde jest. Trzeba je w dłoniach trochę rozpracować, rozgrzać i ja na mokre ciało po prysznicu właśnie sobie wsmarowywałam. Piękny, tu akurat miałam grejpfrutowy zapach, ale wszystkie inne, bo już sobie otworzyłam, żeby poniuchać, wszystkie te kosmetyki mają piękne zapachy, trochę takie nietypowe. Natomiast tu grejpfrut jest najbardziej typowy, bo to jest rzeczywiście taki grejpfrut, taki ładny, przyjemny grejpfrut, nie jakiś chemiczny, tylko taki fajny. I bardzo kosmetyk wydajny. Ja tego używałam miesiąc, jak nie więcej. I tak wiecie, nie trzeba tego dużo, bo to się ładnie rozsmarowuje. I co mi się bardzo podoba, to po oklepaniu lekkim ręcznikiem jeszcze jest trochę ta skóra taka tłustsza, ale to się wchłania, to się praktycznie całkiem wchłania. Zostawia później takie uczucie, że coś na tej skórze jest, ale to tak jakby był balsam, tak i nie do końca wchłonięty. Nie jest tak, że się ślizgacie, nie jest tak, że to jest tłuste, bardzo dobrze się wchłania. Jak na masło to najlepiej ze wszystkich maseł, z którymi miałam do czynienia, naprawdę. Świetny kosmetyk. To są kosmetyki, to wiem, że tak ciągle niucham, ale on jest po prostu bardzo przyjemny.
To są kosmetyki trochę droższe, ale też mają dobre składy. Wydaje mi się, że one też są w ogóle wegańskie, bunny friendly, handmade, save the planet. No tak, i tylko że tutaj mamy tak, 3 miesiące od otwarcia trzeba zużyć, więc no od razu trzeba sobie zużywać. Może nie jest to najlepsze rozwiązanie na te ciepłe miesiące, ale tak przyszłościowo to Wam polecam sprawdzić po prostu. Widziałam, że teraz na Nutridomie było właśnie zniżka, jak zamawiałam, to była zniżka, tylko że te daty ważności były takie krótsze, bo do czerwca i do września, więc jakbyście chciały na te zimowe miesiące, no to zamówcie sobie po prostu bliżej jesieni. Bardzo fajne masło, świetne, bardzo pozytywne wrażenie na mnie wywarł ten kosmetyk, na tyle, że zechciałam spróbować też innych. I to by było ciało jedna rzecz, a druga rzecz, słuchajcie, to jest peeling. Raczej do niego nie wrócę, bo on jest niewydajny, jest drogi, ale jest niesamowicie przyjemny, słuchajcie. Peeling marki Sensum Mare, jeszcze mi go troszkę zostało, tak akurat na jedno użycie. Ma cudowny zapach przede wszystkim. I jeżeli, o, tu jest pytanie do Was, słuchajcie. Czy miałyście, jeżeli, o tak, jeżeli miałyście i ten peeling do ciała, i balsam do ciała z Sensum Mare, to napiszcie mi, czy ten balsam pachnie tak samo, bo jeżeli balsam pachnie tak samo, to ja go chcę. Bardzo go chcę. Zapach jest, ciężko mi go określić, on jest taki elegancki, kosmetyczny, ale to jest taki, czuć, że to jest zapach kosmetyku z wysokiej półki cenowej. Ja bym tak ten zapach nazwała. Z czymś mi się też mocno kojarzy. Wiecie z czym, słuchajcie? Z kadzidłem. Jak byłam w liceum, to paliłam kadzidełka. Była taka, no taki wtedy był vibe. Palenie kadzidełek. I nie mam pojęcia, które z tych kadzideł, ciężko mi powiedzieć, ale tutaj jest zapach właśnie takiego kadzidła, trochę jakby opium kadzidła, trochę jakby drzewa sandałowego kadzidła. No, taki kadzidlany trochę jest ten zapach, rzeczywiście, ale z drugiej strony właśnie taki świeży, jak się go nałoży na ciało, to jeszcze troszeczkę inaczej zmienia się ten zapach, taki naprawdę high class, tak bym powiedziała. Natomiast sam peeling, jeżeli chodzi o wydajność, no to jest to też jeden w sumie z fajniejszych peelingów, jeżeli chodzi o wydajność, ale można za połowę ceny albo 1/3 ceny kupić tak samo wydajne peelingi, albo nawet bardziej wydajne. On kosztuje około stówy, tak kojarzę ten peeling. Mamy tutaj taką pastę w środku, to jest peeling, właśnie, czy to jest, na pewno nie jest to peeling solny, słuchajcie, wydaje mi się, że to jest peeling cukrowy, ale wydaje mi się, że też nie tylko. Tak, mamy tutaj cukier, masło shea, olej ze słodkich migdałów, olej kokosowy, olej słonecznikowy, gliceryna, z tego co widzę ekstrakt z alg, no bo algi, woda z lodowca i tak dalej, no to są te bardzo Sensum Mare składniki, nie? Co tutaj jeszcze? Tokoferol, lecytyna, laminaria, czyli znowu jakieś algi. Bardzo fajna rzecz. Jeżeli chcecie sobie sprawić taką przyjemność i nie szkoda Wam kasy i coś takiego właśnie droższego troszeczkę, ale takiego rozpieszczającego, bo ja to tak traktuję ten kosmetyk, to Wam polecam. Jeżeli chodzi o złuszczanie, to ono niby jest cukrowe, te drobiny cukru nie są jakieś duże, nie są małe, nie jest ostry ten peeling, jest bardzo przyjemny, tłuściutki i on zostawia tę tłustą warstwę również później na ciele. Oklepujemy się ręczniczkiem i jesteśmy trochę takie tłuściutkie, ale w taki przyjemny sposób. Nie jest to jakieś takie ślizgające się, takie jakieś olejowate. Fajna rzecz. Także bardzo, bardzo go lubię. No może kiedyś wrócę, kiedyś jak będę się chciała rozpieścić, ale jest to fajna rzecz na raz. Może tak powiem. Nie, na przykład nie mogłabym używać tego peelingu raz za razem, kolejny i kolejny i kolejny, bo wydaje mi się, że znudziłby mi się może i ten zapach, i sam kosmetyk. Może kiedyś jeszcze do niego wrócę. Bardzo fajny. Dobra, jedziemy dalej. Zostały tylko włosy. Vitanativ. Nie znałam tej marki. Dostałam próbkę po prostu i się zakochałam, słuchajcie. To jest crema styling Definisi Ricci Senza Risi Quaco Quaco Capelli Ricci. <laughs> Włoski kosmetyk po prostu. Czy tu jest w ogóle po polsku? Nie, tu nie ma po polsku. To jest krem do fal i loków. Krem do fal i loków. Aluminiowa taka tubka, 150 ml. Zapach jest śliczny też. Bardzo przyjemny. Pewnie się wyciśnie. O. Tak, bardzo przyjemny. Taki typowo powiedziałabym fryzjerski. Nie wiem, czy to jest marka fryzjerska, czy nie, bo pierwszy raz z nią mam do czynienia. Vitanativ. Jest to marka właśnie włoska. I to jest krem, który nakładamy na osuszone już ręcznikiem włosy. Ja nakładam taką ilość, słuchajcie, orzech włoski i wgniatamy. Ja sobie odciskam później troszkę, jak za dużo jest. Wgniatamy i suszymy sobie z tym, jak to się tam nazywa, z dyfuzorem włosy. Po prostu suszymy włosy i to pięknie utrzymuje skręt. Pięknie utrzymuje skręt, w ogóle włosów nie obciąża. W ogóle. Co jest dla mnie bardzo przyjemne i bardzo mnie to cieszy, bo ja już próbowałam takiego kremu z polskiej marki, z Hairtaila i tam nawet nie byłam w stanie pół pompki dać i miałam tłuste włosy, a tutaj włosy są leciutkie. Skręt jest pięknie podkreślony i ten skręt się trzyma przede wszystkim. Na moich włosach, które jak się chcą same skręcić, to się skręcą, a jak ja chcę bardziej, to tak nie chcą za bardzo, więc nie są to włosy podatne. To tutaj rzeczywiście ten skręt się długo utrzymuje i jest ładny. Zresztą jak mnie widziałyście ostatnio i miałam właśnie skręt, to głównie było na tym robione. Bardzo fajny kosmetyk. Wydaje mi się, że też wydajny będzie. To 150 ml. Tutaj można go użyć przez rok. Myślę, że spokojnie sobie dam radę z nim. Przyjemny, po prostu przyjemny i też wiecie, ja może nie mam jakiegoś hiper dużego doświadczenia w takich kosmetykach, które zajmują się właśnie skrętem, żeby go podbić, żeby go utrzymać i tak dalej. No ale jak na razie to jest najlepsze, na co trafiłam. Bardziej mi się podoba niż Hairy Tail i totalny przypadek, że dostałam tę próbkę. Bardzo się <laughs> cieszę. No, czasami próbki właśnie tak działają i możemy znaleźć coś świetnego, więc ja się cieszę, kiedy sklepy dodają próbki. I druga rzecz to jest znowu marka fryzjerska ArtEgo. Ostatnio zużyłam takie serum do włosów Rain Dance, bardzo fajny, długo go używałam i to już było moje drugie opakowanie, ale kiedyś tam zamówiłam sobie, jak wchodziła ta seria pewnie z rok temu, Good Society, czyli już brzmi tak, wiecie, old money, nie? Seria Good Society i to jest odżywka w sprayu. Odżywka w sprayu mamy różne na rynku. Dla mnie odżywka w sprayu to jest taki bardzo fajny, szybki sposób na to, żeby mieć święty spokój. Ja oczywiście nakładam maski, nakładam odżywki takie, wiecie, spłukiwane i tak dalej, ale czasem nie mam na to czasu, masło maślane, a czasem mi się po prostu nie chce i właśnie kiedyś to kupiłam. Bardzo fajny kosmetyk. Znowu. Tutaj powiedziałabym, że patrzcie, mamy taką fajną mgiełkę robi. Bardzo przyjemnie pachnie też tak właśnie fryzjersko i przede wszystkim znowu jest troszkę tłuściutkie. Jak teraz tak w rękach sobie rozcieram, to jest troszkę tłuściutkie, ale ja to nakładam na mokre włosy, suszę włosy i nie ma problemu. Nie obciąża znowu włosów. Bardzo dobrze się je rozczesuje. W ogóle to zauważyłam, bo to już jest kolejna rzecz z ArtEgo, która rzeczywiście daje ten taki poślizg, a nie robi tłustości jakiejś. Bo mamy te różne naturalne odżywki, różne maski i ja je bardzo lubię. Używam czy z Hairy Taila, czy z Laku, teraz lubię je. Czy z Anwen niektóre lubię, ale one tak jakby niby trochę pomagają mi, żeby te włosy rozczesać, ale potrzebuję czasami czegoś więcej po prostu. I to jest takie, że wiecie, że jedziecie sobie od dołu do góry i po prostu włosy się bardzo rozczesują. Włosy są błyszczące, włosy są lekkie, dobrze się układają, sypkie. No po prostu bardzo fajna rzecz. Ja wiem, że są z Glissa na przykład odżywki. One też są spoko. Pamiętam, że używałam dawno, dawno temu jeszcze na studiach to używałam regularnie. One też są spoko, wydaje mi się, ale tu jednak czuć, że te włosy są takie dopieszczone, dokarmione, właśnie mają ładny połysk, bardzo fajna rzecz. Także tak, wiecie, ja też o rzeczach włosowych nie chcę się jakoś tak wielce rozgadywać, bo dużo bardziej znam się na pielęgnacji twarzy, ciała niż na włosach. To dlatego każdy włosy ma inne skórę, każdy też ma inną tak naprawdę, ale jakoś mam wrażenie, że włosy są jeszcze bardziej kłopotliwą naszą częścią niż skóra. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas, że się Wam podobało, że coś tu dla siebie znaleźliście. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka w górę. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!